Home is behind, the world ahead, and there are many paths to tread through shadow to the edge of night, until the stars are all alight.
Hej, siemano, witam wszystkich z tej strony Divioner, to jest Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie 2. Postanowiłem, że sobie pyknę, co jakiś czas sobie w to pyknę sobie z wami. Otóż, gramy sobie tak nietypową mapę, ponieważ jest nietypowa dość. Zasady sobie ustalimy 4100x jednostek. Będę grał krasnoludami kontra brutalny Mordor ze średnią elfami ze mną. Czemuż to? W patchu 1.7 nieoficjalnym brutalny to jest taki brutalny, że na lądzie to ja nie miałbym najmniejszych szans. Dlatego mam niecny plan. Plan osiedlić się na tej wyspie. <clears throat> Elfy są mi potrzebne tylko do tego, żeby spowolnić moją ewakuację. Czy będzie długa gra, ale to jest właśnie poziom trudności. Elfy padną. To jest gwarantowane, że oni padną. A my tylko po prostu na wyspę. Manatki zbierzemy. Krasnoludy mają fajne technologie, moce i można bezproblemowo z takiej wysepki wylądować w dowolnym widocznym miejscu. Gimle kosztuje 3000. Weźmiemy swojego mojego bohatera o nazwie Marigold. <laughs> Czarodziej. Stąd ta nazwa. Weźmiemy sobie, zbudujemy kopalnię i jamę wojowników. Tylko trochę ona jest drogawa. Tak. Weźmiemy sobie leczenie. I tak, rozdupczymy to, zajmiemy to, budujemy statki i na drugi koniec świata. Ta, yoga, spacer, relaks. O, bohater jest.
O, niech sobie tu pod expi trochę.
More of them. Plenty of work to go around.
On i tak niech buduje, bo to się przyda.
Warriors is I have a plan.
I have a plan, okej. Niech idzie rozdupczać tych goblinów. Następnie gwardziści nie są tacy drodzy, więc jest gitara i majonez.
The best materials. Build it.
Tak, elfy trochę tutaj widzę
The choice is clear.
działają, ale oni padną. To jest pewne. Chociażby troszeczkę tu wygrali, dojdą tu już ruszy ten. Ruszy brutalny.
Where is the build site? We'll take care of it. Hold them off.
Okej.
Let's get in there!
Ci niech zajmują.
For the dwarves.
No spójrzcie no. Elfy nie dadzą rady Mordorowi.
Weapons, dwarves! Weapons!
Coś tam jeszcze kąsi. A, jest jakiś jeszcze śmieszny. Dobra. Ty idziesz.
What about these goblins over here?
I idziesz przejąć tu. Gdzie jest to? To, o jasny gwint, zaczęli przejmować. Idziesz tu.
We will need this. Dwarves!
Tak. Będziesz miał eskortę.
Capture the building.
Lecimy na wyspy. Elfy, elfy. Się trzymają. Jeszcze nic takiego się nie wydarzyło.
Take heed.
Dobra, wy to zajmujcie.
Grab your weapons!
Wy. Ty idziesz sobie przeekspić jeszcze, nim ruszymy na wyspy.
We'll call for some guardians. Mindless fools! We've captured the building.
Dobra, elfy idą. Na Mordor.
Hold them off.
To na wiele im nic nie da.
We'll rip it apart.
Rozwalać to na szybko.
Don't let them by. I won't be long.
I przejmijcie jeszcze to jedno.
No time for standing about.
Wy się ładujcie.
Where is the build site?
Chłopki.
Where do I go with these?
Jasne, mi dalej daleko zaleciał. Okej.
Get ready, dwarves! I know what is next.
Rozwalać to.
A plan. This will suffice.
Okej.
Trust me. Move with
Chciałbym. Dobra.
In we go. We have the best materials.
O, widzicie, już Mordor leci. Na elfy. To jest tylko złudzenie. Oni ogarną ich. Bezproblemowo ich ogarną. Dobra. Ty, mistrzu, lecisz tu. Z tymi tu. O, widzicie już Mordor jakich, o. Po elfach. Mówiłem złudzenie.
Barrel wits. Trust me. This is it.
Tutaj duchy są, kurde, nie wylądujcie jeszcze.
I know what is next. They're attacking! Keep them back. Building is ours now.
Te upiory są przeklęte. Ja wam mówię. Okej. Wy możecie wyleźć. I to rozwalić, a ty idź kolejnego ubij.
Do it.
Bo wy musicie zbudować mi fortecę.
Coming through!
O. Właśnie, dobrze, żeście mi przypomnieli. O tych galeonach.
Hear me out. They're tearing our buildings down! It's them.
Okej. Jest świetnie póki co.
Let's get in there!
Przyślijcie mi tutaj jednego.
Don't let them by. Dwarves! Keep them back.
Dobra, galeony mamy dwa. Nie, jeden, sorka. Musimy zbudować jeszcze jeden. Tutaj już, o, widzicie? Sobie buduję szmaty.
Take heed. How about some fighting?
Okej.
We'll rip it apart!
Lej to.
The choice is clear.
Dobra, ty idziesz do góry.
Get rid of them. Dwarves! Hear me out.
Magiczny wybuch. Pum. Śmiecia. Od razu zginął.
Get in there.
Dobre.
Get ready, dwarves!
Okej. Ty idziesz do... Dobra, na razie niech tutaj są jak są. Ewakuacja. Z wysp.
Trust me.
A ty gdzie jesteś? O, tutaj jesteś, dobra.
I know what is next. Mindless fools!
My tam po prostu nie będziemy ingerować. Dobra, ty sobie zbuduj kopalnię.
Can't build there. Dwarves!
Chwila. No. No dobra.
Now,
Ja.
the new fortress is up.
Okej.
We'll rip it apart.
Okay.
How about some fighting?
Gdzie jest ten bohater?
Hear me out.
Dawaj go, szybko.
Dwarves!
On potrafi wysiać całą armię.
The choice is clear. Trust me. Ah, yes, that will do it.
Okej, okej. Tak ma być. Teraz budujemy wszystkie potrzebne budynki,
Grab your weapons!
które potrzebne są nam.
My arms get tired, you know.
Później będziemy budować dopiero kopalnię. Elfy jakoś tutaj się
Take heed. There.
jeszcze trzymają ich.
Trust me.
Mordor zwykle szybko padał.
Hear me out.
Jak grałem goblinami, nie? Ale elfy to elfy, się podtrzymają jeszcze trochę, będą walczyć, ale no nic to im nie da.
Materials. We'll take care of it. Grab your weapons! Archery
Okej, mamy teraz czysty teren.
Where do I go with these?
Wszystko zbudowaliśmy. Tylko trzy budynki takie, tak? Pyk, pyk, pyk. Okej. Teraz możemy kopalni, masę kopalni. Żebyśmy mieli ludzi.
Give us some room. Get ready, dwarves!
Uuu. W sumie tych możemy tutaj dosłać im.
It's about time! The Forge Works is ready.
Oho.
Built with dwarven skill. It's Gollum! He's getting away!
Jasny gwint, golem gdzieś tu jest.
Get ready, dwarves!
Tutaj mamy T, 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 o. O. Okej, tym mamy, ulepszymy, będą lepsi. I musimy zbudować sobie katapultów. Trochę. 3, stykną.
Just taking a breather.
Teraz na potęgę kopalni.
That'll work.
Nie muszą nam przychodu dawać.
Let's get in there!
Zdziwiony jestem, że elfy tak długo się trzymają. <clears throat> Zwykle padali szybko dość. My będziemy pomału się tutaj zbroić. I nabijemy sobie do tego i wyskakujemy i z armią całą.
I know what is next.
Taka od zagadka. Bohatera pójdziemy tutaj, żeby sobie podszkolił.
It's about time! The choice is clear.
Sobie podszlifuję flow, a
I won't be long.
my tutaj będziemy się zbroić. Okej, taka, żeby... O, jest.
Take care of it.
O, o, o.
No, that won't do. Trust me.
Nieźle, elfy, dajmy radę, nieźle.
Hear me out.
My okopaliśmy się.
I have a plan. Get in there.
Dobra, ćwicz flow.
This will suffice. We're done with this one.
I... O, bohatera mają.
The choice is clear.
Się przyczaja.
Built with dwarven skill.
Dobra, lej ich.
Fools. There's plenty of work to go around.
Okej. Mury.
These building materials.
To mi się kiedyś udało na tym. Na wodzie. O.
Here we go. Keep them back.
Ułóż w mordę.
Trust me.
Słabo.
Bow before me.
Okej. Podjeżdżamy.
We have them. No, no, help me!
Leczymy.
Them by. Control them.
Ła, zdechnie. Niech tam jeszcze trochę się zbuduje. Musimy sobie łuczników jakichś zbudować, bo zaraz Nazgul przyleci.
I saw it. I saw a golem.
Koluma gdzieś widzę.
Grab your weapons!
Get in there!
Krasnoludy to krasnoludy. Budujemy mury.
How about some fighting?
Gdzieś tu teraz ten był. Gollum.
Where is the build site?
O.
That'll work.
Okej. O, nie mam jeszcze bohatera, nie zbudowałem. Buduje się. Gdzieś by tu może jeszcze wcisnąć. O!
Far away. This is it. They've taken out our ally.
I po alfach.
Careful, dwarves. The enemy's here. Fine stonework on that.
Zbudujemy sobie Dunadianów. Plink, plink.
Get ready, dwarves.
O, jasny gwint. Koniec. Tu nie będziemy tak zawijać. Po prostu zostawimy tak.
There's plenty of work to go around. Ah, yes, that will do it. They're destroying our work. It's pick up your bows, men.
O, Golluma gdzieś tu mają.
Men of Dale. Move it.
O, szmaty. Ja mu tu pokażę.
Do it.
Hu, hu, hu.
Know what is next.
Zdychać.
Pitiful creatures.
Dobra, to ten bohater sobie będzie szkolił flow.
Dwarves! Come pick up your bows, men! Men of Dale!
Wy sobie zróbcie, o,
Stay with me.
coś w tym stylu. My sobie jeszcze tutaj armaty. A tu wieżę. Wieżę, okej.
We found the enemy's camp! They're attacking our resources! They're attacking! Trust.
Tutaj są.
The flaming arrows are ready! More attacks!
I błysk, czyli możemy skitrać się w razie czegoś.
Inside, dwarves! They may be near. They are frail.
O, szmordę.
My power wanes!
I wal.
Creatures. No, no, help me!
Nie zdążymy uciec.
Weapons, dwarves! Weapons!
Ani nie zdążymy strzelić.
Protect the mine shaft!
To rżnąć w to. Jeszcze karawana jakaś by się przydała zaopatrzeniowa.
I'm just taking a breather.
Dobra.
Oh, yeah.
W ten sposób cokół by się gdzieś tu zbudowało.
Let's get to work. Give us some room. Where do I go with these? I know that smell. It's the enemy.
I o. Tutaj się okampił, więc go śmigniemy zaraz.
Well, look at this. The enemy's camp.
Chodź tu. Gdzieś śmieć atakował nas. My mamy łuczników z dal.
Ready, men? Stay light-footed.
Nazgul się odbija w wodzie.
The mines are in danger.
Chodź tu.
We're under attack.
Rżnąć w niego, no.
Our structures!
Bach. Okej, tak się kasę teraz. Idziemy tutaj wzmacniać nasze
Protect the mine shaft! I won't be long. There are more forces over here!
szarża. Do.
They're destroying our work!
A to śmieć nas nieźle skroił. Czym? Tutaj coś pływa.
They're attacking our resources!
Trzeba te statki tutaj im porozwalać wszystkie i wykląć. O! Dobra, kończymy. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część z Władcy Pierścieni, Gry Krasnoludami. Tak więc trzymajcie się czołem.